Wyglądasz tak pięknie, że możemy zacząć drugi odcinek Filip kontra Kraków, a tym e, razem osobą reprezentującą Kraków jest Natalia Olszańska. E, Cześć Natalia.
Cześć.
Natalia zajmuje się montażem, edycją, postprodukcją ogólnie pojmowaną. Chcemy Wam pokazać parę klipów, które Natalia zrobiła i być może parę słów o nich. Proszę o listę.
Dżindżer Projekt Kraków. Klip ten trafił do Gruzji i jedna z fanek tego teledysku ustawiła sobie na zdjęcie profilowe na Facebooku twarz głównego aktora. To jest dla mnie o tyle ważny i znaczący teledysk, że po raz pierwszy samodzielnie montowałam historię fabularną.
To następny klip.
Cinnamon.
Barbiturany. Co to w ogóle znaczy? Jest efekciarski. Nie da się ukryć, no robi wrażenie laska w czerwonej sukience zimą, boso w brodzi w śniegu.
To był pierwszy teledysk, który zrobiłam w życiu. Pierwszy.
Sullivan and Gold, Run Faster.
Pierwszy teledysk, który montowałam z człowiekiem kamerą. Pozdrawiam człowieku. Nowość w tym klipie polegała na tym, że cała historia jest przedstawiona na rewersie. Myśleliśmy, że wystarczy te ułożone sekwencje po prostu poprzekładać i odwrócić czas i już będzie grało. A tymczasem okazało się, że każde ujęcie musi być zupełnie inaczej wprowadzane i zupełnie inaczej wyprowadzane. Trzeba było wszystko od początku odwrócić i od razu montować na takich cofniętych ruchach. I wtedy też bardzo fajne efekty wychodziły, które w normalnym tempie jakby zupełnie nie przyciągał naszej uwagi. Kiedy pytają mnie o polskie klipy, myślę sobie, hmm, słabe polskie klipy.
Numer jeden. Kamil Bednarek, Cisza.
O Boże. Kamil Bednarek, gość bardzo pozytywny, reggae gra mu w duszy. Któregoś dnia wiedziona dziwnym impulsem, niewytłumaczalnym, włączam sobie teledysk Kamila Bednarka Cisza i co widzę? Ciemny salon, w kominku pali się ogień, a tam Kamil Bednarek siedzi z gitarą i przeżywając śpiewa i ogląda sam siebie.
Numer dwa. Dorota Masłowska, czyli mister D, piosenka Hajs, która się stała wiralem absolutnym. Wiral jest fajny w momencie, kiedy nie miał zamierzenia być wiralem i po prostu poszedł, yy, zaskakując wszystkich w sieć. Natomiast mister D, czyli Masłowska, wygląda, jakby od siedmiu lat nie była w internecie i nagle odkryła, że jest coś takiego jak śmieszne kotki, tęcze z tyłu i głupawo ubrani ludzie, którzy śpiewają absurdalne teksty.
No wiesz, no ale to widzisz, że działa.
Daliście się złapać w sidła. Numer trzy. I tutaj się wszyscy z nami zgodzą, myślę, Lemon napraw. Jaki jest sens tego, że śpiewając o naprawianiu duszy, kroi pan pora, selera czy cokolwiek w ten sposób?
I nagle wchodzi ujęcie gitarzysty, który w slow motion wygląda mniej więcej tak.
Że się cieszy?
Może on się cieszy na myśl o tym posiłku. No, naprawdę nie potrafię znaleźć. Teraz jakby ten klip ma sens.
Wygłodniały zespół męczy swojego wokalistę, który dobrze gotuje, żeby im zrobił tenże posiłek. I ja teraz rozumiem, dlaczego są te efekty. W momencie, jak on kroi tę tam, nie wiem, marchewkę, czy co to tam się znajduje, to tak jakby kroił własne serce. Dobre polskie klipy. Magnificent Motley. Kurwa, zmieńcie tę nazwę.
Gdy ja zobaczyłam ten klip, pomyślałam sobie, o kurde. Niesamowita aktorka. Twarz ma po prostu nieziemską. No i ten jednorożec na końcu.
Tak. Jest dobry. To jest, to jest dobre zagranie z wiralem, jednorożec.
Tak.
Dawid Podsiadło, powiedz mi, że nie chcesz.
To, co odgrywa naprawdę ogromną rolę w tym klipie, scenografia.
Charakteryzacja postaci.
Tak.
Ciuchy.
Stylizacja. Jest jedna rzecz, którą można od razu zauważyć chyba we wszystkich tych klipach. Slow-mo. Poprawiam włosy w slow-mo.
A ja już, jak chyba się oplułem, to też powinno być w slow-mo.
Chłopcy kontra Basia Wieczerza. Bardzo fajnie koresponduje z tekstem. Jest bardzo dobrze zrealizowany oczywiście. Basia jest cudowna. Fantastycznie gra.
Jamal Defto.
Wybrałam ten klip ze względu na to, że to jest po prostu jakaś moja miłość montażowa. Taki kalejdoskop obrazów, tam jest tyle kolorów i to jest takie tempo, że ja kiedy to oglądam, to tak naprawdę nie nadążam za tym, co się dzieje, ale zostaje mi takie uczucie, wow, ale fajnie.
Patrzymy na ten klip, my młodzi hipsterzy, i on realizuje nasze pewne marzenie, że dostajemy wszystko za nic, wygrywamy świat za po prostu jedną spontaniczną decyzję. Tak naprawdę o każdym klipie moglibyśmy mówić strasznie dużo i każdy z nich nadawałby się po prostu na referat albo nawet na pracę magisterską. Jakie są wasze propozycje? Wrzucajcie tam, tam na dół, chętnie dowiemy się, co się wam podoba. Dziękujemy wam za oglądanie, to jest Natalia Olszańska, ja się nazywam Filip Pietrek i widzimy się za tydzień.